La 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 la. To gdzie idziemy, dziewczyny? Nie. Nie wiem, ale mam nadzieję, że gdzieś fa- fajnie. Gdzieś coś fajnego porobimy. Dziewczyny! Co, co? Trzy nowe konie przyjechały. Te nowe, wiecie. Serio? Wow, chodźmy je zobaczyć. Ekstra! Fajne te trzy nowe konie. Podobno to jest najszybszy z nich. Wow, ładny. Jest bardzo miły. Dobry dla... I dobry też dla uczniów. Ten koń jest bardziej do dresażu, ale też można na nim ćwiczyć różne rzeczy. No, bo zresztą on jest taki trochę do dresażu. I ostatni koń jest bardzo szybki, uzdolniony, mądry i nawet umie wystukiwać cyfry kopytami. Dwa. Dobrze. Pięć. Dobrze. I bardzo fajnie skacze. Też jest dobry do spacerów. Co on się tarza? No co, konie muszą się czasami tarzać. Będą się. Dzisiaj, pamiętajcie, dni, dzień, dzień czyszczenia. Czyszczenia? Dzisiaj? No a co? Dobra, chodźmy. Widzicie, że mam tylko trzy szczotki. Ja wczoraj czyszczyłam konia. Wy możecie poczyścić. Dobra. Mhm. Teraz wszystkie będziemy wszystkie. Wszystkie? Tak, wszystkie. No dobra.
To weźmy konie i chodźmy. Dobra. Spotkajmy się przy myjni. Okej. Tego konia dresarzu nie musicie brać na yy, lonżę. On jest bardzo dobry, pójdzie za nami. <laughs> Ale tam te dwa weźcie. Spoko. Yy, dobra, ten jednak tego jest trochę nerw, nerwany, nie wiem dlaczego. Może się trochę stresuje. Tamten jest bardzo spokojny, więc go nie weźcie. Zresztą by nie zmieścił się w naszej uprzęży. Ma gruby pysk. Tamte dwa weźcie, okej. To, to chodźmy. Dobra, idziemy. Przyniosę. Gdzie jest Andy? Nie wiem. O, tu jesteś. Przyniosę wam szczotki, okej. Gdzie wy jesteście szczotki? O, tutaj jesteście. Ciekawe, jak tam u nich. Hmm. Dopiero jeszcze nie posz... Przyszły. Czekają na szczotki. Dobra, idę. Ej, koń, uważaj. Myjnia. Dobra. Kto pierwszy? Weźmy mojego konia, on jest dobry. Dobra, to chodźcie. No, to co? Dobra, przywiązałam już go. Umyj. Wezmę od ciebie szczotki, a ty umyj mojego konia. Dobra. No, twojego? Nowego powiedziałam. Czy ty nic nie rozumiesz? No dobra, dobra. Sama się tym zajmij. Ja muszę pójść do mojej klaczy.
Coś się ci stało, kobieto. Nieważne. Coś się stało w tej stajni. Czemu trzy konie są w boksach? Oh my god, a ty co tu robisz? Nie powinnaś tu być. Trudno. Au, przewróciłam się przez ten bałagan. Cześć, mała. Hej, klacze. No. Dobra. Zobaczę, jak sobie tam radzi. Mm. Ej, koniu, co ty wyprawiasz? No, ej, spokojnie, spokojnie.